Wśród milionów gwiazd na nocnym niebie mieszkało małe światełko. Było cieplutkie jak mleczko przed snem i tak delikatne jak najbardziej miękki kocyk. Codziennie czuło, jak gwiazdy migoczą wokół niego, a księżyc uśmiecha się z daleka. Ale dziś, dziś światełko poczuło, że chciałoby odwiedzić ziemię.
Chcę znaleźć swój domek,
powiedziało i zeskoczyło z nieba delikatnie jak piórko opadające na ziemię. Spadło wprost na twoją główkę.
O, jakie to ciekawe miejsce,
wyszeptało.
Tu jest tak miękko i ciepło. Zobaczę, co tutaj mieszka.
Światełko zaczęło delikatnie grzać twoją główkę i powoli prześlizgiwać się przez całe ciało, aż dotarło do twoich stópek.
To będzie moja początkowa stacja podróży,
powiedziała z uśmiechem. Na twoich stópkach światełko zatrzymało się na chwilę, z zaciekawieniem łaskocząc swoim ogonkiem.
Jakie malutkie paluszki! Ich też ogrzeję,
szepnęło, tuląc się ciepłym brzuszkiem do twoich paluszków. Potem skoczyło na twoją kostkę.
O, tutaj ktoś mieszka,
powiedziało. Cześć, skoczku, co ty tu robisz? Skoczek westchnął cichutko.
Odpoczywam, ale nie mogę zasnąć.
Światełko zaczęło delikatnie go ogrzewać. Skoczek poczuł, że jest mu tak dobrze, że aż rozciągnął się z zadowoleniem po całej kostce, szybko zasypiając. Światełko powędrowało dalej, aż dotarło do twoich kolanek. Pewnie już czujesz, jak delikatnie smyra cię noskiem.
O, tutaj mieszka przysiadek,
powiedziało. Cześć, przysiadku. Czy chcesz się chwilę pobujać w cieple? Przysiadek uśmiechnął się i wtulił w światełko, mrucząc z zadowolenia. Potem światełko dotarło do twojego brzuszka. Tam się zatrzymało na chwilę, bo brzuszek miał bardzo ciekawą historię do opowiedzenia.
Zamieszkał tutaj dzisiaj mały złość. Wiesz, przyszedł, bo coś mu się nie podobało.
Światełko usiadło obok złościa i powiedziało:
Cześć, złościu, może chciałbyś się ogrzeć i troszkę odpocząć? Złość najpierw tupnął nóżką, ale potem poczuł, że ciepło światełka jest takie miłe, że zaczął się rozpuszczać jak śnieg pod wiosennym słońcem.
Może też to czujesz, jak twój brzuszek robi się miękki i spokojny. Światełko poszło dalej, do twoich ramionek. Jedno ramionko było troszkę napięte.
Co tu się dzieje?
Zapytało.
O, tutaj mieszka Troska. Ona nosiła dzisiaj ciężki plecak. Chodź, Trosko, zdejmij ten plecak,
powiedziało światełko.
Ja ci pomogę.
Troska zdjęła plecak, a światełko zaczęło masować ramionko ciepłem, tak, że nawet możesz poczuć, jakby na ramionku siedział mały grzejniczek.
Następnie światełko dotarło do twojej szyjki.
O, jaka malutka i delikatna.
Tutaj muszę być szczególnie ostrożny, powiedziało. Delikatnie otuliło twoją szyjkę, zamieniając się w światełkowy szaliczek. Później powędrowało na twoją twarz.
Tutaj mieszka tyle ciekawych emocji.
Światełko delikatnie pogłaskało twoje policzki, rozświetliło twoje czoło, otuliło oczka ciepłym mrugnięciem i rozluźniło twoją buzię, która cicho westchnęła z ulgą. Na koniec światełko dotarło do twojego serduszka. Tam się zatrzymało, bo zobaczyło coś naprawdę pięknego. Twoje serduszko jest ciepłe i jasne, a światełko poczuło, że to jego wymarzony domek.
To właśnie tutaj chcę mieszkać,
powiedziało.
Będę tutaj świecić cichutko, żeby pilnować twoich snów i sprawiać, że zawsze będziesz się czuć radośnie. Światełko wtuliło się w twoje serduszko i zaczęła delikatnie mrugać. Teraz możesz zasnąć, szepnęło. Ja zostanę tutaj, żeby ogrzewać cię i opowiadać ci historię o gwiazdach.